Niebo brunatne, słońce szkarłatne, to niebo blaskiem syci. Pod Sandomierzem, rannym pacierzem, przebyli Wisłę Scyci. Tam w trójnawowym kościele nowym Dominikanie biali. O tym, że zginą Scytów przyczyną, proroctwo wyczytali, że ich czterdziestu dziewięciu zresztą z przeorem ich Sadokiem, łupem tych bestii niebieskiej kwestii sądzeni są wyrokiem. Więc gdy o świcie hultajstwo Scycie w klasztor się pcha i wyje, w kościele razem jednym wyrazem śpiewają litanię. Natychmiast Scyta wręcz zakonnika najnieostrożniej ścina. Krew tryska w koło, oni wesoło nucą salve Regina. Klasztor się nurza we krwi kałużach, duch jednak nie zna trwogi. Bogu śpiewając i wychwalając, idą na niebios progi. Skryty pod dachem, brat zdjęty strachem, skoro to widzi, rzecze: błahe me strachy, porzucam dachy, i rzucił się pod miecze. Zlękli się dzicy, a zakonnicy wzlatują rozśpiewani. Skryły ich chmury, patrzą do góry, poganie zasłuchani. Śmierć dałaś piękną, święta panienko, nad pięknym Sandomierzem. W czas określony, jeśli zbawiony, zobaczę ich, w to wierzę.